A coś na temat mety w zastrzykach? No pewnie, czyli bardzo popularny środek, metandenion, coś co budowało wielkich chłopów, którzy wychodzili z piwnic w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych i późniejszych. Zresztą mówiłem Wam o tym w poprzednich rolkach, ale to jest coś, co też bardzo chętnie stosował Arnold Schwarzenegger. Nawet były takie memy, że on łykał metę jak tiktaki. Metandenion jako środek ma bardzo duży potencjał pod kątem wzrostu masy mięśniowej, siły, ale też nie jest wolny od skutków ubocznych. Trzeba sobie to powiedzieć, nie ma róży bez kolców. I poza oczywistym działaniem hepatoksycznym, czyli czymś, co powoduje, że nasza wątroba jest mocno obciążona, to będzie wpływał negatywnie na apetyt. A apetyt podczas budowy masy mięśniowej, zdolność do przerabiania i konsumowania dużych ilości kalorii potrzebnych, by takiego wielkiego chłopa zasilić, to jest kluczowy czynnik. Więc jak zablokuje Wam coś apetyt i nie będziecie w stanie przejadać tyle kalorii, ile potrzebujecie, to guzik z tej masy będzie, nawet jak weźmiecie wagon koksu. Oczywiście nikogo do żadnych substancji nie namawiam, ale z drugiej strony, jeżeli ktoś chce startować w zawodach, w kulturystyce, chce zostać mistrzem Polski, mistrzem świata, e, zastartować w zawodach pro, to jakiś minimalny poziom świadomości jest potrzebny, bo lepiej wiedzieć coś i wiedzieć, jakie są ewentualne skutki uboczne tego, niż żeby to było takim zakazanym owocem, ponieważ nasza chęć zastosowania w takim wypadku będzie większa. A to chodzi o to, żeby nie robić głupich rzeczy i nie brać większości środków. Jeżeli chcecie zrobić fajną formę na plażę, na basen, na wakacje, nie potrzebujecie żadnych środków. Ale mówiłem, jak chcecie startować, zupełnie co innego. I teraz tak. Meta zazwyczaj jest w formie, była w formie oralnej, czyli łykaliśmy sobie tabletki. No i oczywiście, tak jak mówiłem, działanie hepatoksyczne, upierdzielenie apetytu. Jeżeli zmienimy drogę administracji i podamy sobie to w formie iniekcyjnej, to ten środek i tak trafi do krwiobiegu i zostanie w prostych słowach przefiltrowany przez wątrobę. To działanie hepatoksyczne będzie zachowane, ale z drugiej strony ominiemy żołądek, więc będziemy w stanie dłuższy czas przyjmować tą substancję, co zwiększy potencjał do tego, by wyciągnąć z niej jak najwięcej profitów.